Jest to opowieść o pradziadku naszej koleżanki. W czasach, kiedy Polska była oblężona, pan Zygmunt odważnie starał się sprzeciwić poprzez sabotaż. Zygmunt był mechanikiem i pracował przy wojskowych samochodach. Pewnego dnia przemycił rażącą substancję, którą wlał do silnika samochodu wroga. Udało mu się uciec z miejsca i zrobić to z kolejnym pojazdem. W ten sposób armia hitlerowska upadała.
W moim domu często opowiada się historie związane z moim pradziadkiem Józefem. Na zdjęciach wygląda charakterystycznie. Jest łysy, ma duży nos i odstające uszy. Zazwyczaj się uśmiecha. Rodzice mówią, że dziadek był patriotą, miał silny charakter i był uczciwym człowiekiem. Przykładem tego może być ta opowieść. Pewnego razu pradziadek wybrał się do sekretarza miejscowej Rady Narodowej. Chciał załatwić jakąś sprawę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę wejść.
Chciałbym załatwić pewną sprawę.
Proszę zdjąć czapkę, nie widzi pan godła Polski?
Przed byle jaką wroną nie będę zdejmować czapki. Do widzenia.
Dziadek nie był sympatyczny dla sekretarza, jednak tamten go polubił. Spodobała mu się odwaga Józefa. Będąc na emeryturze, obaj panowie spotykali się i opowiadali sobie o swoich pszczołach, ponieważ obaj mieli pasieki. A orzeł? Orzeł przez chwilkę stracił koronę, ale szybko ją odzyskał.
To będzie opowieść o pradziadku mojej koleżanki, który uratował życie małej żydowskiej dziewczynce. Irenka miała sześć lat. Pochodziła z Kijan. Po śmierci rodziców sąsiedzi ją przygarnęli. Mała musiała się ukrywać, więc siedziała w szafie u pradziadka mojej koleżanki. Szafa była nietypowa. Miała podwójną ścianę, dzięki czemu Irenka mogła bezpiecznie ukrywać się przed hitlerowcami.
Jedyną osobą, która przeżyła wojnę, była ciocia, która ukrywała się w lasach. Pod koniec wojny pradziadek koleżanki przekazał Irenkę jej cioci.
Sąsiad opowiadał mi kiedyś, że w czasie wojny w Spiczynie była konspiracyjna szkoła podchorążych rezerwy. Wykłady prowadzono dwa razy w tygodniu w szkole ochotniczej w Kijanach lub w szkole powszechnej w Spiczynie. W jednym spotkaniu uczestniczyło maksymalnie sześciu żołnierzy A K.
O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy?
Na zajęciach uczono się o broni i taktyce walki. Zajęcia praktyczne odbywały się w terenie. W tamtym czasie w Spiczynie stacjonowały wojska niemieckie, nie było więc bezpiecznie. W momencie, kiedy chłopaki widzieli, że na przykład niemiecki żołnierz o coś ich podejrzewa, wtedy dawali znać dziewczynom, które siedziały na ławce niedaleko. Dziewczyny podbiegały do nich i udawały, że to ich narzeczone.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Wielu z nich ukończyło szkołę, a swoją wiedzę wykorzystywali na froncie.
Jest to krótka opowieść o moim pradziadku Edwardzie. Pradziadek, podobnie jak jego koledzy z podwórka, wstąpił do Armii Krajowej i w niej działał. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został wcielony do słynnego trzydziestego pierwszego Pułku Piechoty. Słynnego, bo doszło w nim do największej dezercji zbiorowej w Wojsku Polskim. Dezercja nie brzmi dumnie, ale w tym przypadku dowódcami pułku w większości Sowieci, natomiast wśród żołnierzy było wielu akowców.
W piecu napalimy, nakarmimy psa.
Pułk stacjonował początkowo koło Krasnegostawu, we wsi Białka. Warunki życia były beznadziejne. Żołnierze spali w stodołach, tylko część miała mundury i to radzieckie. Żołnierze musieli sami organizować sobie posiłki.
Z nocy trzynastego na czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został ogłoszony przez dowództwo wymarsz, wymarsz na nocne ćwiczenia. Ćwiczeń jednak nie było, kazano żołnierzom rozejść się i już nie wracać. Edward tak też zrobił. Chował się na początku w lesie, chciał odszukać partyzantów.
Część uciekinierów została złapana przez N K W D. Niektórzy mieszkańcy okolic Krasnegostawu pomagali uciekinierom, jednak było to bardzo ryzykowne, komuniści mogli spalić za to chałupę.
Powróci.
Pradziadka Edwarda w końcu złapali. Podobnie jak reszta dezerterów trzydziestego pierwszego Pułku Akowców poszedł do więzienia.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie.
Na szczęście dziadek miał twardy charakter i nie poddawał się. Wiedział, że kiedyś będzie lepiej.
Nasza sąsiadka, pani Władzia, opowiadała, że w czasie wojny nie można było się uczyć, czytać, pisać po polsku. Rodzice jednak nie poddawali się. Chcieli uczyć swoje dzieci języka ojczystego, wierszyków, piosenek. Dlatego też dzieci spotykały się potajemnie, w konspiracji, w prywatnych domach, gdzie były ukryte podręczniki i książki. Czekał też na nich nauczyciel. W momencie, kiedy stawało się niebezpiecznie, dzieci chowały książki i brały do rąk zabawki, a nauczyciel opuszczał pomieszczenie.